Siema, siema widzowie, z tej strony Mikołaj Jako MATTSUN. Dzisiaj to jest mój pierwszy vlog na tym kanale i pokażę wam moje używane zabawki. Idziemy do pokoju. No, gdzie moje używane zabawki ma? A no tak, tam były, cholera. Wszystkie mam tutaj w swojej torbie z Chińczyka, my friendo. A, a ja coś się nie chce, oh my god. Lol, jakiś kłak mi tu chyba opłazi. Siomi z tym kłaku, albo cię zaraz do piekła wsadzę, X D. No i patrzcie, co tu mam. Dobra, odsuniemy na razie ten kawałek. Patrzcie, jak dużo. O lol. O, mamy baksa nawet. Kurczę. Blok siana. O lol. Kurde, nie rozumiem. Tutaj mam torbę. Albo tego już nie będę pokazał. Więc jeśli wam się podobało, zostawcie lajka.